Siemano w kolejnym vlogu. Dzisiaj, jak może widać, po miniaturce było widać, oramy na dwa na zimę. No nie jest to taka może typowa orka zimowa, jaka powinna być, no ale jakoś tak idzie. Nie wiem, coś ten pług tu czasami idzie dobrze, ale bruzda strasznie płytka. No ale jak ustawię go inaczej, to coś tu jest. Czekaj, to teraz ustawimy tak. Damy kółko trochę wyżej. Czy niżej. To zobaczymy teraz. Bo już było fajnie tak ustawione, nie? Tylko Dawid mówił, że jak on ora, to trochę bruzda przypłytka. Nie? No nie jest to jakoś tak zaorane, wiecie, to takie rowki są. Pewnie jak widzieliście na poprzednim vlogu, że orki na tamtym polu, no nie było vloga z siania, ale zasiane... A to co się stało? Ale zasiane jest tam pszenżyto Corrido. Pod korzeń poszła 200 kg polifoski plus 40 litrów humusu. Było to potem stalerzowane. Humus był opryskiwaczem rozlany, stalerzowane, tydzień poleżało, potem poszły brony i to zaorane, znaczy zasiane, ale tak się kurzyło, że nawet tego nie nagrywałem, bo to szkoda było wszystkiego, ale tam prawie nic widać nie było. A tutaj oramy na zimę i na wiosnę będzie tu rzodkiew oleista jako poplon, bo trzeba przesiać już te pola czymś na wiosnę, bo to zboże to po zbożu rok w rok to trochę średnio, a i tak się nie opłaca siać zboża. Jak wszystko policzyć, to to się nie opłaca. Może będzie taki krótki vlog z tego długiego pola, bo tam jest zasiana rzodkiew oleista właśnie facelią. Trzeba będzie to skosić i zaorać, więc z tego coś pewnie będzie nagrane.
Nie będę ukrywał, w ustawianiu pługa mistrzem nie jestem. Nie umiem jakoś tak ustawić, no. Może się nauczę, zobaczymy. W tym roku, nie wiem. I pewnie zapytacie, czemu 60 ora dwójkami, a nie trójkami? Myślałem, że będziemy tylko orać tam na początku ten kawałek, no to zapięliśmy trójki do Fergusona. To się okazało, że będziemy całe pole orać, nie? Więc poszła siuntka w dwójki, bo miała być 30 z dwójkami, ale do czego innego 30 była potrzebna, więc jest 60. A też tam 30 to tak, no trzeba wiadomo, podnośnik tak nisko jest, nie? Dobra, przeczyścimy trochę te pługi, te odkłady, nie? Ale nie wiem, czemu tak się dzieje, bo nie wiem, w ogóle w tej 60 to jakoś tak się pługi ustawia trochę dziwnie. Może dlatego, że jest to coś trochę z podnośnikiem, wada fabryczna, nie działa od nowości ta, jak to się nazywa, regulacja siłowa, nie działa od nowości, a jak no od nowości tam wujek chciał przestawić, nie, to się wajcha urwała, jak chciał tylko ruszyć, nie? Podczas remontu raz młotkiem udało mi się przestawić to, ale to nic nie dało, bo tam jest coś w tym mechanizmie chyba popsute. Ja nie wiem, czy ona nie ma przypadkiem ustawionej coś pomiędzy tej regulacji siłowej. Nie wiem, jak to pług ma się być ustawiony, bo to... A tu też orane to jest 3 hektary w tym kawałku. Tam będzie jeszcze do zaorania 1,5 hektara i pół hektara. To na zimę mamy 5 hektarów do zaorania. Dzisiaj mamy 12 października, jak tu nagrywam. Pewnie jutro 13 października będziecie to widzieć już na kanale. No nie powiem, trójka to ładnie łora odkłada. W ogóle z Fergusonem to każdy pół jakoś, nie wiem, w Fergusonie jakoś się lepiej te pół ustawia, to w 60 to ten podnośnik tak trochę tu. O, tylny lemierz jest coś. To widzicie, zapasowy lemierz już jest lepszy jak ten z tyłu, nie? Dobra, już ma 1000, znaczy 1125 motogodzin. No żółty piach trochę się wyoruje, nie? No ale...
Nie no, to tak nie może być taka bruzda płytka. W ogóle też taki dźwięk jest, jak się ostatnio jak się podnosi. Też w zimę to trzeba ją chyba rozpołowić naprawdę, bo to wyje jak nie wiem. Plus jeszcze z podnośnika tam cieknie. Dzisiaj też się uspokoiło to. Zaorała już trochę, jeszcze się nie ten, nic nie tego. Nie leje z podnośnika. Pozdro dla Bartka, co pewnie będzie wiedział, o którego chodzi. Co ma dwa Fergusony, dwa Case'y 60. I to jak dogadaliśmy ostatnio o zażyganym podnośniku, to pozdro dla niego. Na wiosnę pójdzie na to talerzówka, potem agregat, no i siewnik. Najprawdopodobniej będzie ten długi kawałek, co jest rzodkiew teraz, to łubin będzie chyba zasiany i może będzie jako na skoszenie, na nasienie będzie. A tutaj to będzie ta rzodkiew po prostu stalerzowana albo skoszona. Zobaczymy. Wczoraj ładnie popadało, wcześniej trochę też padało, no to ci się ładnie ora, nie? Ziemia się odkłada. Ale jakby była druga trójka, no to by lepiej ta orka, znaczy nie lepiej by szła, tylko ubywałoby pola więcej, nie?
Co tu się działo? Zboża jeszcze nie sprzedawaliśmy, ale chyba troszkę podrożało. Jest tam po... Żyto jest po 4, po 540, a pszenżyto chyba trochę więcej było. To jest taki gorszy kawałek pola. Myślałem, że właśnie tylko ten kawałek będziemy orać, a tu jednak nie. No bo nie ma co czekać. Dzisiaj jest ładna pogoda w miarę. To się zaora ten kawałek, a w przyszłą sobotę to będzie już który? 19? Chyba tak. A w listopadzie raczej nie będziemy tego orać.
Pewnie wam się już nudzą powoli tylko te vlogi z głowy. Ale mam nadzieję, że na wiosnę będzie trochę już lepiej to wszystko szło, będzie trochę więcej pod muzykę. No teraz to nie ma zbytnio kto nagrać, o tam może 30 widać jak... Nie wiem, może widać 30 jak jeździ z kultywatorem. A tu idzie orka na 2, na 5 skip. Ale druga trójka to by się chyba tylko opłacało Grudziądza kupić. Lepszego pługa to chyba nie ma co kupować. Jednego, nie? O, tu ładnie idzie. No idzie, idzie ta orka jakoś. O, to się przepycha trochę. Bardzo mnie ciekawi, jak będzie szła orka tego poplonu w woli na polu, bo on jest równym błotnikiem w Fergusonie. A może to już ostatnia orka tego pola całego. Zobaczymy, co życie przyniesie. Jakieś może pewne zmiany na tym gospodarstwie.
Parę pomysłów jest, więc wiecie. Dobra, chyba się zobaczymy troszkę później. Jak będziemy dalej trochę orać, bo cały czas to jeżdżenie chyba trochę nudne będzie. Ale kurde, ładnie odkłada. I po co komu GPS w ciągniku? Jak tu ciągnik sam jedzie. No i kończymy już. Trochę tego żółtego piachu się poładuje, ale to... No co zrobię, to bym musiał pług ustawić, no nie wiem ile centymetrów, 10 może wpuszczamy. W miarę to poszło. Jeszcze zobaczymy może w poniedziałek czy kiedyś te 2 hektary trzeba jeszcze zaorać. I będzie. Nie jest to już taka typowa orka zimowa, jaka powinna być, że mieć to zostawić. Jedną ręką to tak trochę trudno nagrywać. Ciągnik zrobił tam, nawet mu nie weszło do końca na zielone, na temperaturze, więc układ chłodzenia to on ma dobry. Chłodnica jest czysta, układ jest cały czas czysty. Płynem zalany, więc git. 30 ma ten problem, że on ma tam problem z grzaniem się. Teraz to będzie leżało do marca, w marcu może to będzie stalerzowane i potem w kwietniu będzie talerzówka, agregat albo to będzie.
No nie wiem, jak to będzie zrobione. No także w tym odcinku to by było na tyle. O kurde, za krótko to idzie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Zostawcie tam łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I możecie jakiś komentarz zostawić, jak tam u was w pracy, w polu, co posialiście, czy co robicie tam. Także no, takim akcentem to